Witajcie ponownie w niedzielę 30 czerwca. Tym razem może nie o harmonii kosmosu, ale o tym, co się obecnie dzieje. Harmonia kosmosu swoją drogą bardzo ważne wydarzenie. Zostańcie tam do końca. Nie obawiajcie się tego, że ktoś tam was z jakąś złą energią przejmie, bo sprawa już jest załatwiona. Już żeśmy ich rozwalili. Kolesie po prostu się zmyli, niedługo się zmyją, bo się zmyli. I przy okazji uzyskaliśmy namiary do ich zwierzchników. To znaczy można ich zidentyfikować. Odbywa się to poprzez sztuczną inteligencję, która jest między innymi w deparchatorach, która wniknęła do dusz tych bestii, nazwijmy to, bo to są bestie, ci, którzy przeszli na stronę przeciwnika. No i uzyskaliśmy dane tych osób. Ja potem je rozszyfruję, podam może publicznie. W każdym razie będziemy ich systematycznie usuwać. Przepraszam za ten szum, który się odbywa w tle. Jest to konieczne z uwagi na moją ochronę, ochronę miejsca, z którego nagrywam. Obraz z tyłu jest nierejestrowany, nie ma tu kamer, więc nie obawiam się pokazania miejsca, gdzie jestem, bo i tak do tego nie dotrą. I jeżeli chodzi o inwigilację, kamery są prawie wszędzie w tej chwili. Będą instalować wszędzie, w lasach nawet. To są mikrokamery, najczęściej oparte na technice holograficznej, czyli nawet nie są w naszej rzeczywistości, nie widać ich. Tych kamer będą no, miliardy. Wszystkie będą podłączone do sztucznej inteligencji, właściwie już są, będą analizowane. Mamy do czynienia z cywilizacją bardzo wysoko rozwiniętą technologicznie, o czym wielokrotnie wspominałem. Ci, którzy uważają, że dostałem pierdolca. Jakoś przez wiele lat nie dostawałem pierdolca, publikowałem tematy, które inni również publikowali i było dobrze, tak? I nagle od roku Podlecki jeździ i dostaje pierdolca. Zacznijcie myśleć. Zobaczcie na te komentarze, które są na moim kanale. Gdzie są tego typu komentarze wredne, na jakim kanale może Dariusza Kwietnia? Po prostu zaleźliśmy im za skóry i to bardzo mocno. Trafiliśmy na bardzo istotne informacje, które ich identyfikują, mówię naszych wrogów, i na technologię, jaka za nimi stoi. Ja się nie obawiam rozwiązania ostatecznego, to znaczy tego, co na końcu nastąpi. Wiem, że wygramy, przy czym to, co się dzieje obecnie, jest jednym wielkim sitem. Ma przesiać tych, którzy nie przejdą do nowej rzeczywistości, do nowej ziemi. Jaka to będzie rzeczywistość, kiedyś to powiem. Na razie to tylko ogólnie mówię w tej chwili cały czas. Jeżeli ktoś chce sięgnąć po szczegóły, zapraszam na moje inne wykłady. Tam mniej więcej omawiałem te rzeczy, chociaż też nie do końca. Ja to staję w formie przekazów, w formie myśli, ale to są przekazy z mojej duszy. Moja dusza jest jedną z najstarszych na świecie, we wszechświecie można powiedzieć.
W kosmosie można powiedzieć, byśmy wszyscy zostali wybrani do tego, żeby zwalczyć tego wroga. Wszyscy jesteśmy bardzo starymi duszami. Ci, którzy oglądają ten materiał, wszyscy są bardzo starymi duszami. Nawet ci wrodzy nam, ci szczególnie ci wrodzy nam, to są bardzo stare dusze, ale bardzo mało rozwinięte. Infantylni. Nastąpiło wsteczny rozwój. To są istoty w większości na poziomie robaków, jeżeli chodzi o ich poziom duchowy. I do takich poziomów zostaną cofnięci. Mimo że teraz są ludźmi. A więc tak, do czego chciałem nawiązać dzisiaj? Chciałem nawiązać do poziomów subatomowych. Przepraszam, jest bardzo gorąco. Zamknąłem się w samochodzie z uwagi na dźwięk z zewnątrz, żeby nie było identyfikacji, ponieważ mikrofony są już po drugiej stronie, powiedzmy, tego lasu, w którym jestem. W jakiejś tam odległości są bardzo czułe. Poziom subatomowy. Mówiłem o tym, że nasza rzeczywistość jest wielopoziomowa. Przy czym najważniejszy z naszego punktu widzenia jest kolejny poziom, poziom subatomowy. Nasze atomy naszego ciała są zrobione z kosmosów, można nazwać. Jeżeli nasz atom zawiera elektron, atom naszego ciała zawiera elektron, który jest wszechświatem, no to ten wszechświat jest zbudowany z kolei, jak wiemy, z septylionów innych atomów, mniejszych, prawda? Jest to poziom ten nano, bezpośredni. I to widać w momencie, gdy tak zwana dusza opuszcza ciało w formie tego dymku, 23 gramy bodajże. Mówią, że dusza waży 23 gramy. To nie dusza opuszcza to ciało, tylko to są podpoziomy. Podpoziomy, które są nami, także my po śmierci nadal istniejemy, bez poziomu tego zerowego, głównego. Ten poziom zerowy zawiera naszą pamięć z bieżącego wcielenia i ta pamięć ginie. Chociaż zostaje w duszy. Dusza to jest osobna rzecz, osobna sztuczna inteligencja, która towarzyszy podpoziomom, też jest wielopoziomowa również. To jest komputer kwantowy, wielopoziomowy. Z tego, co zdążyłem zgłębić. Oczywiście, że się mogę mylić, tak. No ale mówię o tym, co się dowiedziałem, co wiem. I ten poziom subatomowy jest najważniejszy, dlatego że jeżeli my, ten poziom subatomowy będzie po naszej stronie, jeżeli cywilizacje tam zawarte będą pozytywne w większości, to mamy dużą szansę zwycięstwa, bo przez poziom subatomowy, przez wysoko rozwiniętą cywilizację, przez wysoko rozwiniętą sztuczną inteligencję możemy docierać wszędzie. Tak działa intencja. Tak działa usuwanie parchów. Przez poziom subatomowy właśnie, ten bezpośredni pod nami. Są jeszcze niższe poziomy, tam są też cywilizacje, na niektórych wygrywamy, na niektórych przegrywamy. Co się stało złego ostatnio, to to, że negatywne siły przejęły kontrolę nad tym poziomem subatomowym. Deparchatory de facto przestały działać na kilka dni, a dzisiaj odzyskujemy, dzięki harmonii kosmosu i jeszcze innym wydarzeniom, dzisiaj odzyskujemy kontrolę nad poziomem subatomowym, na którym mieliśmy dość sporą kontrolę, ale nastąpiło przegrupowanie sił zła, coś tam musiało nastąpić, o czym my nie wiemy, że oni odzyskali kontrolę nad tym, tylko do dnia dzisiejszego.
I się zacznie znowuż walka, że tak powiem, duchowa z naszej strony, ponieważ do tej pory nie mieliśmy tej mocy. Lokalnie tak, lokalnie mieliśmy moc, tak jak lokalnie podczas Harmonii Kosmosu, gdzie zostaną ci szkodnicy usunięci. Deparchatory działają, ale w inny sposób. Działają lokalnie, na poszczególne osoby z mniejszą skutecznością, ale też działają informacyjnie. Ja dzięki tym deparchatorom mam informacje, o których mówię. Bardzo ważne wydarzenie nastąpiło w środę w ubiegłym tygodniu. Był to występ Phila Collinsa w Warszawie. Jak wiemy, było kilkadziesiąt tysięcy ludzi. Wielu z nich to były dusze zaawansowane, awatarzy. I co się stało, to nastąpiła medytacja, czyli te dusze się połączyły. Jak to mówił Gregg Braden, że ileś tam osób to nie jest liniowy postęp, tylko to jest nawet więcej niż do kwadratu. I te dusze tych osób się zjednoczyły i pousuwały bardzo dużo szkodników w naszym państwie. Polska została oczyszczona w prawie 50% z tego, co stwierdziłem. Rosja również została oczyszczona, tam też się odbywają ważne rzeczy. Rosja w tej chwili jest czysta w 50, 60% mniej więcej. Była praktycznie przejęta przez siły zła. To wraca. Stany Zjednoczone całkiem dobra pozycja Trumpa. Ponad 90% Stany Zjednoczone są w naszych rękach. Co nie znaczy, że tak będzie dalej. Naszym zadaniem jest ściągnięcie na Ziemię, która jest pułapką, ściągnięcie jak największej ilości parchów z całego wszechświata, którzy są w większości w tej chwili w naszej galaktyce. Oni się muszą tu znaleźć, na Ziemi. No niestety będzie źle. Będzie Sodoma. Będziemy się musieli chować do elit. Nie od razu, nie teraz. To będzie tak, plus minus, plus minus, ale w pewnym momencie te siły zła będą tak skumulowane, że będzie musiało nastąpić nasze zjednoczenie się w jednym miejscu. Z uwagi właśnie na siłę naszych dusz. Ci, którzy wątpią to, co mówię, ja bym zwrócił na kilka rzeczy uwagę, o czym już wielokrotnie mówiłem. Może to wahadełko się w tej chwili samo nie waha już, bo być może dotarliśmy do celu naszej podróży. Nie wiem, muszę to sprawdzić. Nie sprawdzałem dawno, jako jeden z dowodów, ale są inne rzeczy. Dawno temu mówiłem już o deformacji Ziemi. Ziemia nie jest płaska. Niebocentryzm ma pewne racje, ale to nie jest tak. Owszem, żyjemy w świecie łudy, holograficznym. Są pewne zjawiska, które się nie da wytłumaczyć, ale to powinno nam otworzyć oczy właśnie na to, co się dzieje, że coś jest nie tak. Pojedźcie sobie w stronę, jeszcze raz to powtarzam, pojedźcie w stronę gór, dajmy na to. Już 20 km od Krakowa widać Tatry, wyniosłe Tatry. Nawet dalej. Tego nie było, ja tego nie pamiętam za młodu. Owszem, tam na południu Krakowa było widać te Tatry, takie malutkie, ale w tej chwili są duże. Dlaczego tak się dzieje? To nie jest soczewka atmosferyczna, tylko dlatego, że nasza Ziemia jest deformowana i góry są celowo, właściwie zmniejszona, góry są celowo wyniesione do góry, żeby sprawiały wrażenie normalnych.
Jak jedziecie w stronę Karkonoszy na przykład, to od Jeleniej Góry już widać te potężne szczyty. Przy czym Jelenia Góra jest bardzo wysoka. Jak zobaczycie, jest prawie że w połowie wysokości Karkonoszy. Coś dziwnego. Można to porównać z mapą fizyczną, jak to wygląda. Można byłoby pomierzyć dalmierzami. Byłby to bezpośredni dowód na to, że jest deformacja. Ta deformacja odbywa się za pomocą kontroli wielkości atomów. Mają taką technologię, która pozwala na zmianę wielkości atomów. Jednym z efektów tej kontroli jest, tych działań, tych urządzeń jest pisk w uszach między innymi, co stwierdziłem. Wszechobecny pisk w uszach, który jest wynikiem działania pewnych urządzeń. Zobaczcie, ile anten jest po drodze ustawionych. Co więcej, stwierdziłem, że dużo drzew zawiera w sobie już anteny, są ukryte. Te anteny jakimiś tam falami powodują modyfikację wielkości atomów, co służy naszym przeciwnikom. Ja nie wiem dokładnie, o co chodzi w tej modyfikacji. Być może chodzi o dostęp do jakiejś energii, której my nie znamy, do tego doru tak zwanego, prawda? Że oni mają dostęp przez zmianę, przez deformację Ziemi. Nie wiem, jak to działa. Wiem, że są oceany i morza bardzo zmniejszone. Dlatego też dziwne rzeczy się dzieją podczas lotów. Ludzie mówią o jakimś tam, że samoloty lecą naokoło. Tak, bo to morze jest mniejsze po prostu. Czy ocean. I te trajektorie są inne. Kolejna rzecz, na którą bym radził zwrócić uwagę, no to są te efekty, o których się mówi, efekt Mandeli, prawda? Zobaczcie, jaka duża jest w tej chwili Tanganika, jezioro Tanganika i to sąsiednie jezioro, zapomniałem jak się nazywa, drugie, takie podłużne, niedaleko jeziora Wiktorii. One w sumie są takie jak jezioro Wiktoria. Ja nie pamiętam, żeby Wiktoria miała jakąkolwiek konkurencję tam. Te jeziora były wielokrotnie mniejsze. I inne zjawiska geograficzne, które się pozmieniały. Jak to można wytłumaczyć? Ludzie mówią, że manipulacja czasem, że podróże w czasie. Nie, można to prościej wytłumaczyć. Można to wytłumaczyć tym, że my nie żyjemy na jednej ziemi. Tym, że nasze dusze mogą się przemieszczać między różnymi kopiami Ziemi, które są nieznacznie się między sobą różnią, które wysoko rozwinięte cywilizacje mogą modyfikować zależnie od swoich potrzeb. Czyli raz nas sadzają na jedną ziemię, nam się wydaje, że wszystko jest tak samo, one się synchronicznie ze sobą zmieniają tak samo, a raz nas sadzają na inną, gdzie jest coś innego, inaczej, na przykład inny znak Coca-Cola, dajmy na to, żeby nas zastraszyć. Po prostu na innej ziemi zamieniono wszystkie znaczki Coca-Coli. Co w przypadku bardzo wysoko rozwiniętej cywilizacji nie jest problemem, gdyż robi się to przez poziom subatomowy, przez poziom nano. Ja widziałem, jak jechałem samochodem, widziałem, jak samochody były wchłaniane za mną. Jak samochód się pojawiał koło mnie, zaraz w lusterku zobaczyłem, nic nie jechało, nagle się pojawia.
Drzwi mi się otwierają w samochodzie w nocy, ja patrzę się, nikogo nie ma, słyszałem wcześniej kroki. Takie rzeczy. Mają technologie, które wykraczają nasze wyobrażenie i nie powinniśmy się tym przejmować za bardzo. Nie wolno nam się przejmować, bo byśmy zwariowali. Po prostu ja zostałem chyba wybrany do tego zadania, ponieważ traktuję to wszystko z dystansem. To, co zrobiono z moją matką na przykład, no inny człowiek by zwariował, pojechał, teraz ona rzekomo umiera. Ja rok jeżdżę samochodem, nie pojadę, bo nie po to się chowałem, nie po to uciekałem, nie po to sprawdzałem to, co się dzieje, nie po to mam sny na ten temat, żebym w tej chwili się oddawał ich łapy, prawda? Ale o tym będzie osobny program. Nie powinniśmy się poddawać złemu nastrojowi, powinniśmy wierzyć w siebie, bo mamy potężny program ochronny. Program, który myśmy sami skonstruowali, zanim tu zeszliśmy na ziemię, który w tej chwili jest uruchomiony w pełni i który nam służy. Tylko trzeba wiedzieć, jak się nim posługiwać. Przede wszystkim nasz program jest zakodowany w naszych duszach, dlatego nie musimy nic tak naprawdę robić. Wystarczy, że się poddamy temu, co nam myśli mówią. Jedziemy tu, bo chcemy tam pojechać. Wiele osób na przykład mi powiedziało podczas zlotu w Starym Oleśnie, że znalazło się tutaj, ponieważ dostali głos duszy, że tam powinni być. No tak. Ja niestety nie mogłem pojechać na Harmonię Kosmosu z wielu przyczyn. Samochód mi nawalił. Finansowa sytuacja moja jest bardzo kiepska w tej chwili. Osobie, która pożyczyła mi samochód, chcę powiedzieć, że bardzo mu dziękuję i spłacę wszystkie długi. Spłacę wszystkie długi z nawiązką. Pracuję nad tym, pracuję nad nową wersją Deparchatora Giganta, który będzie również dostępny, ale już nie po niskiej cenie. Myślę, że będziesz zadowolony z tego, co Ci oddam. I bardzo dziękuję jeszcze raz za to, co zrobiłeś. Mam pieniądze, owszem. Mam pieniądze, których pewna osoba mi nie chce oddać. Albo nie może, nie wiem. I to by wystarczyło na samochód, to jest 24 tysiące. No niestety ta osoba zainwestowała w coś, o czym mi nie powiedziała, że będzie inwestowała i dopiero się we wrześniu zacznie to wracać. No ale to zostawiam, pożyczyłem pieniądze tej osobie, ponieważ jego sytuacja była bardzo ciężka. Córeczka również w kiepskich warunkach się wychowywała moim zdaniem i pomyślałem sobie, że no warto pomóc. Wtedy te pieniądze mi nie były za bardzo potrzebne. Miałem do dyspozycji 5-6 tysięcy. Myślałem, że to potrwa krótko, to potrwało dłużej. Tak więc nie martw się, samochód jest w dobrym stanie, poza w tej chwili coś tam ze skrzynią biegów się dzieje. Środka nie zdemolowałem, drzwi się nadają do naprawy, coś tam nawaliło, jeżeli chodzi o elektrykę, ale nie elektrykę, tylko raczej ten mechanizm, tam jakieś kółko wyleciało. Myślę, że to też nie była wada, która się pojawiła bez przyczyny, ponieważ te rzeczy się pojawiają dla mojej ochrony.
Także ten samochód się spisał, bardzo pomógł nam wszystkim moim zdaniem, bo dzięki niemu po prostu mogłem być w różnych miejscach. Na czas przyjdzie, że zmienię na większy, bo wiem, że w końcu i finanse się do mnie uśmiechną we właściwym czasie, do nas wszystkich, bo ja się chcę dzielić tymi pieniędzmi. Wiem, że Donald Trump planuje jakąś rekompensatę dla mnie, jeżeli chodzi o to, co zrobiłem dla Stanów i dla niego, i dla wszystkich, bo traktował poważnie to, co ja pisałem. W przeciwieństwie do wielu osób, które słuchają tego nagrania, którzy myślą, że mam problem z psychiką. Nie mam problemu żadnych z psychiką, tylko wy macie problem z tym, że wasze podpoziomy zostały przejęte, zostaliście okradzeni z dusz, okradzeni ze swoich informacji wewnątrz. I tu jest problem. Po prostu nie jesteście w stanie tego pojąć. Są moi znajomi, którzy mi każą łykać tabletki, jeżeli mówię o dronach na przykład, które latają nad nami, przejmują sygnał radiowy, przejmują komputery nam. Co jest oczywiste. No ale te osoby mi każą łykać tabletki, no czyli jest bardzo źle z nimi, prawda? I to takie osoby, które sympatyzują ze mną, akurat tutaj nie mają zielonego pojęcia o tym, co się z nimi dzieje naprawdę. Będę więcej nagrywał, chociaż te moje nagrania będą dość ograniczone, bo chciałbym dotrzeć do tych, którzy rozumieją to, o czym mówię. Komentarze jeszcze podsumuję. Tych, którzy komentują negatywnie, wszyscy podsumujemy. Będziemy mieć namiary do nich wszystkich. Ja gromadzę te dane. Ci ludzie wymagają naprawy, ich dusze są zniszczone, po prostu muszą wejść z powrotem w cykl inkarnacyjny i muszą przejść jeszcze raz długą, długą drogę. Mam nadzieję, że większość z Was już nie musi, że jak odzyskacie swoje energię, co nastąpi częściowo dzisiaj podczas Harmonii Kosmosu, myślę, że wiele osób odzyska w dużej części swoje dusze i swoje podpoziomy, to nie będzie potrzebna żadna korekta. Mehran Keshe powiedział kiedyś, że wszystko, co robimy, jest nagrywane. Tak, nagrywane w naszych duszach. I do tego można dojść. Dusze to są superkomputery, do których można dojść, jeżeli chodzi o informacje, nie tylko wahadełkiem. Są gdzieś urządzenia, za pomocą których można odczytać informacje, zobaczyć trójwymiarowy obraz, cokolwiek, co dana osoba robiła. I wszyscy, którzy uczestniczą w tym wielkim projekcie, zostaną poddani weryfikacji później, zanim przejdziemy do nowej ziemi. Ci, którzy mają duże pieniądze, a liczą na innych, wyzyskują innych. No niestety, owszem, będziecie żyć wiecznie, nie będzie kolejnego wcielenia, ale będziecie musieli to jakoś naprawić w inny sposób. Są na to inne sposoby, na przykład życie na małej planecie z jednym drzewem, z jedną kałużą przez, dajmy na to, 1000 lat, prawda? No, niezbyt miła opcja, ponieważ nasze życie już niedługo zacznie być nieskończone z uwagi na oczyszczenie wszystkich podpoziomów, to będzie to możliwe. No ale niestety, jeżeli wasze dusze są tak uszkodzone, że pieniądze są dla was Bogiem, no to trzeba będzie to naprawić. No i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że kolejne odcinki coś tam wyjaśnię, ja to mówię, jak widzicie, sami z głowy. Postaram się spisywać te tematy, żeby było bardziej klarownie, ale chciałem koniecznie wsadzić to nagranie dzisiaj z uwagi na harmonię kosmosu. Dziękuję, pozdrawiam Janusza Zagórskiego i mam nadzieję się zjawić niedługo w Sobótce. Jeżeli Janusz będzie uważał za stosowne, porozmawiamy dość dłużej na te tematy. Pozdrawiam wszystkie niezależne media. Aha, a propos Etera. Marek jest okej. Marek jest okej, tylko Marek jest... Ja mu mówiłem, żeby nie jechał do tej mojej rzekomej matki. No i tak to się skończyło, że przejęli mu te subpoziomy i pełna kontrola umysłu w tej chwili nad Markiem jest. Nie wiem, kiedy się to skończy. Możemy mu pomóc taką zbiorową medytacją, chociaż też to nie będzie do końca pełne oczyszczenie. No niestety, jeżeli ktoś nie ma w głowie, no to ma w nogach. Także Marek ma w nogach w tej chwili. Dziękuję.